Jak Wam się podobał wyjazd do Rumunii, który udało mi się nagrać? Ja wiem, że jakby nagrania trochę prostsze, ale nie miałem ze sobą całej ekipy, a i tak chciałem podzielić się z Wami po prostu wrażeniami z tego wyjazdu. No następny przygotuję się jeszcze lepiej, jeżeli chodzi o nagrywanie, więc myślę, że będzie ciekawiej. Teraz tak, w tym materiale zrobimy podsumowanie. Opowiem Wam, ile to kosztowało i dlaczego. Opowiem Wam, jak spisywały się kurtki, w których jechałem, jak spisywały się motocykle, co nas zaskoczyło, co nie wyszło, a co bym zrobił trochę inaczej. Więc zaczynamy. Pierwszy punkt, koszty. Koszty zawsze wszystkich interesują. I teraz ile to wszystko, proszę Pana, kosztowało? Otóż byliśmy osiem dni w sumie, planowaliśmy dziesięć, ale dwa dni były takiego zapasu, który mogliśmy wykorzystać, gdyby była zła pogoda i wtedy byśmy sobie pozwiedzali, nie wiem, Braszów całościowo, zamek Bran, kilka innych elementów były po drodze, takie zapasy, gdzie moglibyśmy spędzić w razie czego dwa dni. Na szczęście pogoda nam mega dopisała, to znaczy padało, ale my w większości czasu, myślę taki osiemdziesiąt procent podróżowaliśmy sucho i przyjemnie. W sensie przyjemnie, było mega gorąco i od czasu do czasu padało, ale i tak było po prostu cudownie, bo wszystkie najważniejsze góry, przełęcze zrobiliśmy na sucho i bez mgły. Więc pod tym względem mega nam się udało. Wydaliśmy przez te osiem dni dwa i pół tysiąca złotych. I mówimy tutaj od wyruszenia z domu do powrotu do domu. Wszystko łącznie z przygotowaniami. I więc tutaj wliczam w tą cenę również apteczki, zestaw do kołkowania opony, kamizelkę i kilka takich innych pierdół, na przykład y, apteczkę jedną taką obowiązkową, ale oprócz tego wyposażyłem się w tabletki przeciwbólowe, coś na biegunkę, jakieś takie podstawowe rzeczy, które po prostu zawsze warto e, ze sobą mieć i myślę, że to kosztowało jakieś spokojnie trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych. Więc gdybym to już miał wcześniej i kompresor na przykład kupiłem za sto parę złotych, parę innych rzeczy, więc myślę, że taki samego wyjazdu to około dwa tysiące sto złotych. Planowaliśmy dużo większy budżet, bo chcieliśmy być tam dziesięć dni, planowaliśmy, że paliwo może spokojnie kosztować dziesięć złotych za litr i w niektórych miejscach tyle kosztowało. Do tego braliśmy pod uwagę, że motocykle będą paliły sześć litrów, paliły sporo mniej i inne koszty, więc w sumie zakładaliśmy cztery tysiące złotych na dziesięć dni. Wyszło dwa i pół tysiąca złotych na osiem dni, więc myślę, że jest naprawdę spoko. Dla porównania taki wyjazd wakacyjny nad polskie morze w takiej samej ilości dni myślę, że kosztowałby co najmniej tyle samo. A różnica w oglądaniu górskich przełęczy rumuńskich jest ogromna. Myślę, że każdy z Was się ze mną zgodzi. Więc nie było źle. Natomiast ceny w Rumunii przez ostatnie cztery lata poszły do góry. Jakby wszędzie poszły do góry, ale myślę, że gdybyśmy robili to trzy lata temu, to co najmniej trzydzieści do trzydziestu pięciu procent byłoby taniej. Filip, który był właśnie jakieś pięć lat temu w Rumunii, zdziwił się, że, że ceny już co najmniej są takie same jak polskie. To znaczy za obiad, taki dobry, porządny obiad płaciliśmy od trzydziestu do czterdziestu lejów razem z jakimś napojem. Lej kupowaliśmy za złoty dwa. Teoretycznie są niższe kursy, no ale my kupowaliśmy za złoty dwa, złoty pięć. Tyle to mniej więcej nas kosztowało. Jeśli chodzi o paliwo, to było to siedem lei z dużym hakiem. Myślę, że niecałe osiem w większości przypadków, więc jest trochę drożej niż w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o noclegi, najtańsze były za siedemdziesiąt lejów, najdroższe za sto dwadzieścia do stu trzydziestu lejów Na głowę, w zależności od miejsca, gdzie byliśmy, czy byliśmy w dużym mieście, blisko centrum, czy byliśmy w jakiejś małej miejscowości, jakiś mały pensjonacik, kwatery, pokoje, jak zwał, tak zwał. Przy czym same pokoje są przeważnie lepiej wyposażone niż w Polsce, bo najczęściej mieliśmy do dyspozycji klimatyzację w hotelach, w pensjonatach, gdzie nie mieliśmy tej klimatyzacji, bo w górach było chłodniej, więc nie było problemu, ale na przykład mogliśmy parkować motocykle w garażu, udostępniono nam na przykład pralkę, zapraszano na kawę lub inne poczęstunki, więc jakby każde miejsce miało swój urok i było nam potrzebne w trasie. Robiliśmy takie rzeczy jak pranie, bo było ono nam niezbędne. Wiadomo, polski motocyklista znany jest z tego, że pachnie. Tak, nie ma co śmierdzieć, warto pachnieć. Myślę, że koszty w Rumunii Was nie zaskoczą, jeżeli założycie, że będzie prawie tak samo jak w Polsce, nie? Natomiast faktycznie nas zaskoczyło to, że jeszcze kilka lat temu było tam odczuwalnie taniej, a w tej chwili jest to już dokładnie ten sam poziom. Na to warto się przygotować, ale i tak myślę, że te widoki, które tam widzimy, są po prostu tego warte, bo tyle samo byśmy zapłacili za jeżdżenie po Polsce. Co mi się podobało, co mi się nie podobało, to jest ważna rzecz. Nasza trasa i linki do trasy macie w opisach filmów, została ułożona dla osób, które jadą pierwszy raz w trasę po Rumunii, czyli na przykład dla mnie, bo Filip już tam był. I jeżeli chcecie poznać ten folklor Rumunii, bo my przejechaliśmy przez całą północ, zjechaliśmy sobie w dół do Braszowa i później wracaliśmy, więc można powiedzieć, że przejechaliśmy prawie całą, całą Rumunię, te najciekawsze elementy tej Rumunii dla motocyklistów. Jeżeli jechałbym drugi raz, to przypuszczam, że północ już bym sobie odpuścił, bo Transrarau jest bardzo fajną drogą, osiemnastka też, jeżeli jedziecie tam pierwszy raz, ale już te wszystkie wioski, które mijamy po drodze, one są smaczne tylko, te, tylko ten pierwszy moment, tylko ten pierwszy raz, bo później ciągną się kilometrami i jak ja bym wracał teraz do Rumunii, to na pewno już te wioski bym sobie odpuścił. Dłużej bym spędził w Braszowie, bo to jest przepiękne miasto. Może skoczyłbym też nad morze, chociaż żaden ze mnie fan siedzenia na piasku czy pływania w morzu. Natomiast tamta część Rumunii z tymi większymi miastami była faktycznie ciekawa. Satu Mare, które zwiedziliśmy w środku, ten rynek ogromny, postkomunistyczny, to zrobiło wrażenie, a byliśmy tam zupełnie przypadkiem, bo akurat robiliśmy nocleg, mieliśmy sporo czasu, więc poszliśmy też zobaczyć. Więc zamiast tej północy przypuszczam, że, że obejrzałbym sobie właśnie takie ciekawe, tym razem architektoniczne obiekty. Natomiast zostawiłbym sobie więcej czasu na Transalpinę i Transfogarską. Myślę, że pojechałbym tam zrobić je dwa razy, bo mimo że one mają kupę kilometrów, tak sami widzieliście, że my lecieliśmy tą pętlą, pętlą, przepraszam, drogą dziewięćdziesiąt kilometrów. One mają po sto pięćdziesiąt kilometrów, ale ta główna część miała dziewięćdziesiąt kilometrów, więc nie można powiedzieć, że to jest mało, ale ten czas jakoś tak przy dobrej zabawie czas szybko idzie i naprawdę te dziewięćdziesiąt kilometrów to było, ja bym chciał jeszcze raz, nie? Więc zostawiłbym sobie czasu na dwa przejazdy przez Transfogarską i Transalpinę, bo na mnie to zrobiło największe wrażenie, plus właśnie jakiś Braszów, jakieś takie okoliczne rzeczy i Z powrotem do Polski. Najnudniejsza część, to co mnie najbardziej zawiodło, to myślę, że mimo wszystko tranzyt, czyli Węgry. I tutaj polecamy polecieć z powrotem przynajmniej, bo do Rumunii już będziecie trochę wymęczeni, ale z powrotem jak lecieliśmy, to właśnie zrobiliśmy Eger Miszkolc i to był świetny wybór. Nadłożyliśmy kilka kilometrów, ale było warto, bo ta droga po pierwsze nas mocno schłodziła, bo na dworze było już nieznośnie, a po drugie dała jakieś zakręty, więc te opony się tak nie wypłaszczyły. Mogliśmy trochę po tych zakrętach pojeździć. My odżyliśmy, motocykle odżyły, nasze opony nie skwadratowały się, takie dziwne słowo, i było po prostu w porządku. Więc pod tym względem spoko. Coraz rzadziej, ale jednak zdarzają się miejsca, gdzie nie ma stacji benzynowych. Nas taki przypadek spotkał. Mieliśmy około trzysta kilometrów do hotelu, może trochę mniej i ponad dwieście kilometrów zasięgu. Nie? Jakby trzy czwarte zbiornika, mówimy ok, lecimy, nie ma problemu. Po czym okazało się, że na odcinku dobrych stu kilometrów nie było żadnej stacji benzynowej. Absolutnie żadnej czynnej stacji benzynowej. Więc ja tylko radzę, to, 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 no, no, nas spotkało to raz, ale to daje do myślenia, że jednak zawsze warto, jeżeli już gdzieś zjeżdżacie, zawsze warto po prostu się zalać pod korek, żeby zawsze mieć full zasięg. Szczególnie jeżeli ktoś ma motocykl z mniejszym zasięgiem niż nasze, a nasze w górach robiły między trzysta pięćdziesiąt a prawie czterysta kilometrów, więc o tym warto gdzieś tam pamiętać, mieć to z tyłu głowy. Kurtkę Patrol mamy ładnie ograną, więc wykorzystamy te przebitki, które już robiliśmy. Zresztą ja w tym zestawie, tylko w innej wersji kolorystycznej, jeździłem już na początku tego roku na Afrze, gdzie mieliśmy okazję sprawdzić, jak ona się spisuje, kiedy było zimno. Chłodno, zimno, czasem aż chcę, żeby znowu wróciło trochę chłodniej, bo teraz jest mega upał. A teraz miałem okazję przetestować Patrola podczas przebiegu trzy i pół tysiąca kilometrów plus wcześniejsze, e, kilkaset, jak nie tysiąc z hakiem kilometrów. Mogę Wam zdać relację, moją relację z tego, jak się w tym jeździ od początku roku, czyli od marca, od początku marca, kiedy było bardzo chłodno, był wiatr, tam jakieś osiem stopni nawet, do końca w zasadzie lata, bo mamy sierpień, było trzydzieści, chyba cztery stopnie maksymalnie i mówimy o temperaturze w cieniu, więc odczuwalna na słońcu jest znacznie wyższa. Miałem okazję sprawdzić w sumie ocieplinę, membranę, jak i samą kurtkę. O tym, jak się jeździ w chłodzie, czyli jakby w całym zestawie, to odsyłam Was do tego filmu z Afrą, ale generalnie jeździło się dobrze. Minus jest taki, że jakby trzy warstwy trochę nas wypychałem, jesteśmy więksi, nie wpływa to negatywnie na komfort, ale faktycznie jakby jesteśmy trochę więksi i to jest fakt, to jest prawda, ale za to podpinka ocieplająca w formie soft shellu była bardzo fajna i na co dzień mogłem później w niej chodzić, więc coś za coś, zawsze tak jest, po prostu coś za coś. Teraz jak się jeździło w samej kurtce, kiedy było mega, mega upalnie. To, co mi się mega podoba, to te panele wentylacyjne. Jest ich dużo, mamy na klatce piersiowej, mamy na rękawach mamy dwa, takie mniejsze. Tutaj ja osobiście, jakby była to dla mnie kurtka idealna, to pociągnąłbym go, żeby był dłuższy. Natomiast generalnie otwarcie tej wentylacji jest możliwe podczas jazdy. Sam to robiłem podczas jazdy, otwierałem i zamykałem tą wentylację i robiło to ogromną różnicę. A po co otwierałem i zamykałem? Bo się warunki zmieniały. Były takie dni, że przez cały dzień jeździłem w membranie w środku. I tutaj też jest duży plus, ponieważ mamy Sympatex. I generalnie to jest właśnie ta różnica, że kurtki poniżej tysiaka rzadko kiedy są wyposażone w dobrą membranę. Ta kurtka już jest zdecydowanie droższa, bo chyba zbliża się do tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych i tutaj faktycznie ta membrana Sympatex jest. I ona charakteryzuje się tym, że to już jest bardzo dobra membrana, tak samo jak Gore, i dzięki temu oddycha. Czyli jak pada deszcz, ale mamy otworzoną wentylację i włożoną membranę do środka, to nie zmokniemy, ale ona oddycha, odparowuje gorąco. A przy tych temperaturach, kiedy my jeździliśmy, gdzie na przykład na Transalpinie był mocny wiatr i temperatura spadała do jedenastu stopni, później zjeżdżaliśmy w dół, było dwadzieścia sześć stopni, później było trzydzieści, a za chwilę padało, ale temperatura zostawała na poziomie dwudziestu siedmiu stopni, to my cały dzień w tym momencie jeździliśmy właśnie w membranach. Kumpel w Gore, ja jeździłem natomiast w Sympateksie, w Rebelhornie i w obu tych przypadkach to po prostu dobrze dawało radę, więc ja na takie wyprawy pierwsze chyba na co patrzę, to ilość wentylacji i jaka jest membrana. I jakby jak te dwa czynniki się zgadzają, to później biorę pod uwagę, z czego jest ta kurtka i czy jest wygodna, i w przypadku właśnie Patrola wszystko się tutaj udało, nie było żadnych problemów i kurtka jest po prostu wygodna. W dwóch warstwach, tutaj tylko w membranie i właśnie w kurtce świetnie. Podobnie jest w przypadku spodni, też mamy po prostu membranę. Membranę miałem akurat wpiętą cały czas, nawet jak było te dwadzieścia parę stopni. Dlaczego? Bo akurat w spodniach mi to nie przeszkadza, nie pociłem się, wentylację miałem cały czas otwartą, tak jak w tej chwili widzicie, więc jakby przejeździłem. Tu mamy też ogromną wentylację na nogawce, więc nawet widać, jak, jak ściągałem te spodnie po prostu. Tu był but, a tu gdzie się but kończył, do góry otwierałem, otwierałem wentylację, to wszystko po prostu działało. Jak się spisywało podczas ulewy, bo w ulewie też jeździliśmy, miałem otwartą wentylację gdzieś tak do połowy, bo to jest fajne, że tu można sobie tą regulować po prostu otwarcie tej wentylacji, więc otwarta wentylacja do połowy. Lało tak bardzo, że po dziesięciu minutach jazdy w zasadzie mogliśmy pływać, w sensie było tak mokro wszędzie, cała kurtka była po prostu tak mokra, to jest głowa mała, ale mamy kordurę, więc sam, sam ten materiał jest mało nasiąkliwy, to trwa. W środku miałem membranę, więc ja absolutnie byłem suchy, mimo po, w połowie otwartej wentylacji, więc membrana spisała się świetnie. Jedynie gdzieś tutaj, jak źle założony miałem mankiet od rękawicy, to w tym miejscu generalnie gdzieś tutaj czułem wilgoć, ale absolutnie ani ręka, ani, ani ja nie byłem zmoknięty. Po prostu musia, musiałbym lepiej założyć tą rękawicę. I to było jedyne gdzieś tam coś, co czułem, ale tak podczas mega ulewy po prostu ten zestaw spisał się świetnie. A czy lepsza jest membrana wewnętrzna, czy zewnętrzny, na przykład zestaw przeciwdeszczowy, to myślę, że zrobię o tym osobny film, bo to też jest bardzo fajna rzecz. Więc myślę, że jeżeli chodzi o zestaw Patrola, mamy temat zamknięty i tą kurtkę będę brał na pewno na kolejną wyprawę. No co jeszcze mi się spodobało podczas tego wyjazdu, a co mam już od dwóch lat, to to, co mam w kuferku. A co mam w kuferku? No wiele rzeczy Wam już dzisiaj pokazywałem, ale jest jedna rzecz, która wyróżnia ten kuferek i myślę, że do wielu kufrów można to kupić. S W Motech też takie rzeczy daje, a mianowicie to.
Zobaczcie, ja nie muszę brać, odczepiać całego kufra od motocykla. Miałem trzy kufry przy motocyklu plus tank bag i ani razu, tank bag zawsze brałem ze sobą, ale ani razu nie odczepiałem żadnego kufra podczas wyjazdu, ponieważ wszystko miałem w takiej wewnętrznej torbie, która jest idealnie dopasowana do kufrów. Mamy trzy różne kufry, trzy różne wielkości, można sobie dopasować. Wszystko było tutaj, więc otwierasz, zabierasz, dziękuję, idziesz do hotelu, nie musisz się z niczym męczyć, nie potrzebujesz zdejmować ciężkiego kufra, więc pod tym względem mega fajna sprawa. Ułatwia po prostu życie turystyczne. A co mnie spotkało dziwnego podczas tego wyjazdu, już Wam opowiadam. Przede wszystkim największym rozczarowaniem był wyjazd przez te Węgry, w sensie te autostrady. Tam po prostu było mega nudno, mega gorąco, trzeba było to po prostu przejechać, no ale na to rady nie ma. Ale zdarzyły się również dziwne, ciekawe historie. Tak jak w filmie Wam wspominałem, nie, nie zaliczyliśmy żadnej dużej awarii, ale jakieś takie drobne usterki motocykli były. W Super Tenere na samym początku, tylko pierwszego dnia, zwariowały światła i klakson. Moim zdaniem któryś po prostu z łączników na kablach nie stykał i tyle. I po prostu lampy i klakson nie działało, ale to się, to się naprawiło samo w zasadzie. Ale podjazd do serwisu, przejrzenie szybko instalacji i tak, i tak to się odbyło i, i spoko, i to później już działało przez cały w zasadzie wyjazd. U mnie w Tigerze w zasadzie nic się nie popsuło, ale trzy razy wyskoczyła mi ikonka na komputerze informująca mnie o tym, że ciśnienie tylnego koła jest złe i muszę natychmiast, natychmiast się zatrzymać. Za każdym razem zdarzało się to, jak już i tak zatrzymywałem się, byłem na tym postoju. Ciśnienie koła pokazywało trzydzieści trzy przecinek jeden bara, więc wysokie, natomiast na postoju, na zimnej oponie było to dwa sześć, dwa siedem. Producent zaleca dwa siedem, więc jakby mniej więcej mieściłem się w tym zakresie. Wydaje mi się, że po prostu długa, trwała jazda plus bardzo wysokie temperatury sprawiały, że opona nabierała dużo większego ciśnienia i, i motocykl chwilami mógł zwariować, bo teraz nie wiem, czy ten czujnik jest uszkodzony, raczej nie, bo przez większość czasu działał, czy też opona, która również jest nowa, jest to Pirelli Scorpion Trail dwa, więc jakby bardzo dobra opona, czy ona może sobie jakoś nie radzić. Wydaje mi się, że to jest kwestia bardzo wysokich temperatur. I odpadła mi jedna rzecz od motocykla. Na postoju poszerzenie nóżki mi odpadło. Trzy śruby tu są, dwie zgubiłem i to jest mój błąd, bo nie sprawdziłem, odkąd założyłem to dwa lata temu, nie sprawdziłem dokręcenia tych śrub, a warto chociażby raz w roku to sprawdzać. Na szczęście tego nie zgubiłem, bo skubane się trzymało do samego końca i na stacji benzynowej jak otwierałem nóżkę, to się ześlizgnęło. Te śruby tylko dokupię i w zasadzie montuję, całość działa dalej. A, jeszcze jedna rzecz, dziwna rzecz nas spotkała. Też o tym w filmie opowiadałem, ale myślę, że tu warto powtórzyć. To się raczej Wam nie zdarzy, ale śpiąc w jednym z hoteli, który ma duży parking, ale otwarty, natomiast nasze motocykle stały przy kamerach pod recepcją, więc dosyć bezpiecznie. Nagle w środku nocy, godzina pierwsza, druga, słyszymy, jak ktoś tnie coś piłą mechaniczną, metalową, no generalnie jakimiś takimi elektronarzędziami. I, i wiesz, no my się po prostu obudziliśmy i kumpel już leci zobaczyć, ty kurde, przecinają nam kotwy. Przepraszam, nie kotwy, tylko disc locki i łańcuch. Tam spięliśmy łańcuchami motocykle i nam zabierają motocykle. To była pierwsza myśl, jakby budzisz się nieprzytomny w nocy i lecisz sprawdzić. Było, okazało się, że jest wszystko ok. Po prostu ktoś stwierdził, że ta pierwsza, druga w nocy to jest idealny moment na to, aby ciąć drzewo.
I to nie było chwilę. On to robił przez dwie godziny. Więc możecie sobie wyobrazić, jak rano było nam fajnie. Siódma rano, pobudka, szybkie śniadanie i przed ósmą już wyjeżdżaliśmy. Ale byliśmy zadowoleni z tej nocy. Taka dziwna historia. Więc tak, podsumowując, czy warto jechać do Rumunii? Tak, warto. Czy ja tam jeszcze wrócę? Na pewno wrócę, bo Transalpinę i Transfogarską chcę jeszcze zrobić. Natomiast raczej nie w przyszłym roku, ponieważ teraz mam ochotę na coś innego, może Bałkany. I przede wszystkim chciałem Was zachęcić do tego, żeby się nie bać takich wyjazdów motocyklowo-turystycznie, bo one są naprawdę fajne, nie potrzeba do tego wielkiej ekipy. My jechaliśmy w dwie osoby, wszystko sobie ogarnęliśmy sami, noclegi bez problemu z dnia na dzień, za pomocą bookingu, wystarczy trochę angielskiego, nawet łamanego angielskiego. Akurat Filip bardzo dobrze angielskim się posługuje, ale ja bardziej takim łamanym, a nawet czasem Google Translate i jakby wszystko jest do ogarnięcia bez problemu, bez spiny. A w takich większych miejscowościach, nawet gdyby nam się coś zepsuło, to bez problemu widzieliśmy nawet salony motocyklowe, więc myślę, że tam też by się to ogarnęło. A w zachodniej części Europy to już w ogóle na luzie, na lajcie. Więc widzimy się, mam nadzieję, w następnych filmach i mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się kolejną wyprawę zorganizować, przeżyć, przejechać i dla Was ją nagrać.